Właściwie, że ten ćwierćfinał tak wygląda, bo za każdego z nich trzymam mocno kciuki. Mega sympatyczni goście. Szkoda, że tylko jeden utoruje sobie tę drogę do finału.
Tak naprawdę warunki, czy to wzrost, czy waga, bardzo, bardzo podobne. Cięższy Krystian Machnik o 7 kg prawie, ale wzrostowo wyglądają bardzo podobnie i zaczynamy WOTORE 3. Ja już nie mogę się doczekać, także startujemy.
Tak, gdybyśmy kierowali się kategoriami wagowymi, oni tak ważą powyżej 90 kg, byliby w tej samej kategorii wagowej, ale przechodzimy do roboty.
No ależ mocne ciosy już na samym początku.
O! Tak, odważna ofensywa ze strony Machnika.
Stara się klinczować Machnik, ale dobrze odpowiada Waczyński ciosami. Trafiał teraz. Trafił Waczyński. W półgardzie znajduje się Krzysztof Waczyński, którego styl bazowy to boks i MMA, więc poradzi sobie zarówno w płaszczyźnie stójkowej, jak i w parterowej. Łapie teraz rękę Krystian Machnik,
Tak, rozmawiałem z Krzyśkiem przed samym turniejem, jest zdecydowanie stójkowiczem, opowiadał, że wymarzyłby sobie walkę właściwie w stylu uderzanym, że nie chce mieć aktywnego parteru, także ta zmiana przepisów jak najbardziej dla ringowego Rambo są jak najbardziej korzystne. Szkoda, bo był bliski skończenia tej walki przed czasem, miał swojego zawodnika na ziemi, mógł go wykończyć, no tym razem uratował brak platformy jego rywala.
ale trafia raz za razem Krzysztof Waczyński. Wywodzi się z Muay Thai.
Wow.
No i tutaj chyba jest bliżej końca, bo Krystian Machnik z każdym ciosem ma coraz mniej ochoty na kontynuowanie tego pojedynku.
Ma coraz mniej ochoty z tego względu, że ma coraz mniej prądu. Widziałem, że na samym początku bardzo wyraźnie zaatakował, także chyba ma świadomość tego, że nie jest dobrze przygotowany kondycyjnie do tego starcia. Chciał to rozwiązać bardzo szybko i powiedzmy sobie, że czas nie gra na jego korzyść.
Zdecydowanie tak. Krzysztof Waczyński określany mianem bardzo agresywnego, idącego do przodu zawodnika. Krystian Machnik po raz kolejny upada na matę WOTORE.
Myślę, że to będzie koniec, to prawda. Wypadła szczęka, sędzia przerywa, nie wiem. Tak jest, koniec.
Krzysztof Waczyński w dobrym, w bardzo dobrym stylu.
Jeszcze nie, to wydaje mi się, że chodzi tutaj o wypluty ochraniacz, także sędzia zareagował, to abyśmy nie zobaczyli dwóch wyplutych jedynek.
Mamy powtórkę tutaj po tym ciosie puszczonym z góry. Ochraniacz wypadł Krystianowi Machnikowi. Sędzia przerwał ten pojedynek.
Tak, to nie koniec tego starcia, to mamy tutaj właściwie przerwę techniczną związaną właściwie z wyplutym ochraniaczem. Co nie zmieni.
A wygląda na to chyba, że jednak starcie zostało zakończone przez sędziego. Tak to przynajmniej na ten moment wygląda. Krystian Machnik cały czas siedzi na macie, nie potrafi tak naprawdę się z niej podnieść. Troszkę tych ciosów przyjął Krystian Machnik, który jest zawodowym żołnierzem, jak zostało wspomniane. Chciał przeznaczyć zwycięstwo Cutman zaraz podejmie decyzję co do kontynuacji tego pojedynku, ale już
Ale jest po walce, jest po walce.
dziękują sobie Krystian Machnik i Krzysztof Waczyński. Krzysztof Waczyński, który, trzeba to powiedzieć głośno, był dużo lepszym zawodnikiem w tej pierwszej walce i to on melduje się w półfinale.
Widać, że jest profesjonalnym sportowcem, naprawdę jest przygotowany dobrze kondycyjnie, nie odniósł dużych obrażeń w tym pierwszym ćwierćfinale, także to toruje mu drogę do finału.
Zaraz oficjalny werdykt, już tylko formalnością, ale
Zwycięzcą pierwszego pojedynku jest Krzysztof Rambo Waczyński!